Przywieźliśmy ze sobą całe mnóstwo problemów. Jeśli chce mnie o wszystko obwiniać, to niech sama się wyspowiada ze swoich grzeszków. Ratowanie tego małżeństwa to katorga. Myślę, że naszą relację można określić jako skomplikowaną. Oddalamy się od siebie. Bardzo się kochamy i nienawidzimy jednocześnie. Nowy sezon Wiza na miłość. Ostatnia szansa. W czwartek o 21:00 w TLC.
Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka Lindor. Podaruj chwilę przyjemności na walentynki.
Kim jest mój dostawca? Poznam was. Kierunek łąki pełne ziół, pola z aromatyczną miętą i rumianek aż po horyzont. Herbatki ziołowe Herbapol to dobro prosto z natury, które wspiera nas pozytywnie każdego dnia. Niezależnie z kim go dzielimy i jak go spędzamy. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol. We współpracy z naturą.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Miałeś być po 20.
No to ja poczekam. W środku.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Wystarczy otworzyć paczkę i masz w domu restaurację Lubella.
Wygraj 100 tysięcy złotych albo neon z twoim imieniem. Weź udział w loterii na restauracjalubella.pl.
Gdy sytuacja wymaga dodatkowej inspiracji, wiesz, że...
Czas na Hebe.
I prezenty pełne miłości. Teraz zapachy Jimmy Choo, Versace, Lacoste i wiele innych aż do 60% taniej. Hebe.
Ale promocje. Prosto z De Janeiro.
Teraz napój Coca-Cola za 5,50 przy zakupie dwóch z Żabką i chipsy Lay's Max za 6,99 przy zakupie dwóch z Żabką. Żabka. Uwolnij swój czas.
Sprawdź, jak to jest.
Kiedy kredyt na upatrzoną okazję możesz wziąć tu i teraz, a zacząć spłacać dużo później. RRSO 11,4%. Weź kredyt gotówkowy. Pierwsza rata nawet za 3 miesiące. Velobank. Sprawdź, jak to jest.
Każda dawka biostyminy to dodatkowe zasilenie układu odpornościowego. Zwiększa ilość przeciwciał, które likwidują wirusy. Biostymina to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bourjois prezentuje nawilżającą esencję Healthy Mix. Dodaj skórze zdrowego blasku dzięki esencji z perełkami pigmentu wyrównującej koloryt skóry. Top wybór testerek. Nawilżająca esencja Bourjois Healthy Mix.
Wielkie emocje są zaraźliwe. Kaszel też. Mucosolvan. Szybko trafia do płuc i oczyszcza drogi oddechowe. Wróć do formy, wróć do ludzi. 2 dni szybciej. Syrop dostępny także w dużym opakowaniu, ważny aż do roku po otwarciu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rewolucja się zaczęła. Nowy elektryczny Citroen EC3 już od 75 800 zł z dopłatą w programie Nasze Auto.
Biedronki niskie ceny, codziennie niskie ceny, a na walentynki wyjątkowe okazje. Na przykład od czwartku do soboty. Wszystkie ptasie mleczka Wedel 340 gramów, tylko 10,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie czekolady Milka, drugi tańszy produkt, aż 80% taniej. A wszystkie kosmetyki do pielęgnacji i oczyszczania twarzy oraz wszystkie perfumy, wody toaletowe i wody perfumowane. Drugi tańszy produkt za złotówkę. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.